Nie rekomendowałem e, walki pomiędzy Nate'em Diazem a Jorge Masvidalem, a okazało się, że pojedynek był e, bardzo ciekawy i w ogóle mówi się o tym, że był to jeden z najciekawszych takich pojedynków bokserskich crossoverowych, czyli kiedy zawodnicy normalnie nie biorący udziału w walkach bokserskich biorą udział w boksie, no że był właśnie jednym e, z najciekawszych, jeżeli chodzi właśnie o tę sferę. Ja za chwilę e, troszeczkę go zanalizuję, a e, wy pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, wbijać łapkę w górę i komentować też to, co tutaj mówię. No oczywiście komentujcie to, co myślicie też o pojedynku pomiędzy no, legendą, jaką jest Nate Diaz. Może Jorge Masvidal nie jest legendą, ale na pewno bardzo ikoniczną postacią, jeżeli chodzi o sporty walki i zawodowe M M A. Mówiłem w zapowiedzi, że pojedynek niespecjalnie się sprzedawał i to akurat prawda. No, dosyć drogi, jeżeli chodzi w ogóle o pay-per-view. Był na U F C Fight Pass, był na takiej platformie dziwnej Fanmio, która chyba należy w ogóle do D A Z N. W każdym razie pojawił się też na D A Z N, więc jakby można go było zobaczyć w sumie na każdej platformie. I sam pojedynek dowiózł. Niespecjalnie dowiozła karta walk, bo ona nie była też jakaś bardzo wygórowana, nie było tam jakieś dużo fajnych postaci, jakichś tam bardzo elitarnych zawodników. Natomiast sam Nate Diaz i Jorge Masvidal naprawdę dowieźli w tym pojedynku. No i też starcie było bardzo wyrównane. Tam ta decyzja sędziowska na końcu była dosyć kontrowersyjna. Mówi się, że no jednak Jorge Masvidal został okradziony w tym pojedynku. Głównie dlatego, że no właśnie, po pierwsze był bardzo wyrównany, po drugie Jorge Masvidal postawił na to, na czym się zna najlepiej, czyli na haymakery i na power punche i to był jego cel na wygranie tego pojedynku. Natomiast Nate Diaz e, robił to, na co również stawiał w sumie przez większość swojej kariery, czyli na e, intensywność i wytrzymywanie, jeżeli chodzi o wydolność i o wytrzymałość e, swojego przeciwnika. Jednak tych ciosów zadawał dużo więcej, e, choć nie były one tak znaczące, jak na przykład ciosy Jorge Masvidala. No i tutaj rozumiem, skąd te kontrowersje, no bo Jorge faktycznie kilka razy się mówi, że crackdown, że właśnie spróbował stworzyć pęknięcia na zbroi Nate'a Diaza takimi mocniejszymi ciosami, natomiast no Nate Diaz wyprowadzał ich zdecydowanie więcej i też miał cały czas tak naprawdę na linach Jorge Masvidala. I Masvidal, będąc plecami do lin, nie wykazując przez to dużej inicjatywy, no bo właśnie nie przepychał do centrum ringu właśnie Nate'a Diaza, no powodował, że gdzieś tam ci sędziowie troszkę inaczej na niego patrzyli. Wiemy też, że to nie jest ocenianie takie jak w M M A, które no też wymaga poprawek i często mamy różne zastrzeżenia właśnie do oceniania walk przez sędziów punktujących pojedynki w U F C czy w ogóle w zawodowym M M A, a co dopiero w boksie, gdzie faktycznie też do tych różnych takich dziwnych decyzji dochodzi bardzo często. Natomiast samo starcie było bardzo ciekawe. No i teraz w tym rankingu, czy tam Portfolio obu fighterów, Nate'a Diaza i Jorge Masvidala, mamy jeden jeden, bo przypominam pojedynek o pas B M F, który sami wymyślili Nate Diaz na spółkę właśnie z Jorge Masvidalem. Najpierw wygrał Jorge Masvidal, a teraz w pojedynku bokserskim wygrywa Nate Diaz. No i też w wywiadzie po walce Nate Diaz powiedział, no rzucił kilka nazwisk, powiedział Leon Edwards, Jake Paul, kimkolwiek jesteście, idę po was, wszyscy you're dead, wszyscy nie żyjecie, idę po was. No i to troszkę są takie górnolotne, myślę, życzenia Nate'a Diaza, który chciałby walczyć z tymi oba, oboma zawodnikami, no bo Leon Edwards wiadomo, że już mm, ma zakontraktowaną walkę z Belalem Muhammadem. Sam ma bardzo dużo do roboty. Nate Diaz raczej już po, poza U F C powiedział, że w wywiadzie po walce, że chciałby znów wrócić do walki o pas U F C, ale myślę, że w jego przypadku jest to już raczej, e, przepraszam, pieśń, pieśń przeszłości i raczej się to już nigdy, e, nigdy nie wydarzy, bo legenda, jaką jest Nate Diaz, no bo jednak jest fighterem, który no, tworzył podwalinę takiego zawodowego, mainstreamowego e, M M A i wiadomo, wszystko to, e, o czym się mówi, jeżeli chodzi o taką górę Rushmore e, twórców M M A na świecie, należy do niego, szczególnie w organizacji U F C. Natomiast no, nie jest już raczej fighterem, którym, który dostanie szansę na te najwyższe trofea, czyli właśnie też pas U F C. Z kolei zmienię sobie rękę, z kolei <laughs> Jorge Masvidal, no wiadomo, nie do końca zadowolony z wyniku, nie, nie czuje się też okradziony, ale oficjalnie powiedział, że no w Fanmio ma jeszcze dwa pojedynki, więc one na pewno będą pojedynkami bokserskimi. I myślę też, że trzeci pojedynek, czyli trylogia pomiędzy Nate'em Diazem a Jorge Masvidalem odbędzie się właśnie w boksie. Myślę, że nie będą szukali jakiejś nowej płaszczyzny, na przykład, nie wiem, pojedynku w bare knuckle fighting, czyli w walkach na gołe, na gołe pięści. Raczej będzie to walka bokserska, nie będą też zapasy, nie będzie tu brazylijskie jiu-jitsu. Myślę, że nie będzie to też M M A, chociaż kto wie. Raczej będzie to pojedynek, pojedynek bokserski, jeżeli w tym przypadku mamy właśnie, mamy właśnie remis. Pokazywano to, ile zawodnicy zarobią, ile fighterzy w ogóle na tej karcie zarobią za pojedynek bokserski w przypadku Jorge Masvidala i Nate'a Diaza. Nie są to duże, duże pieniądze, ale wiadomo, że ten purse, czyli właśnie określenie tego, ile pieniędzy dostaje się za sam pojedynek, to nie jest tylko ta kasa, którą się dostaje, to oczywiście są jeszcze kontrakty reklamowe, pay-per-view i inne doliczenia finansowe, bo ta suma nie była taka duża. O ile przypa-, pa-, pamiętam, w przypadku Jorge Masvidala było to trzysta tysięcy dolarów, a w przypadku Anthony'ego Pettisa, który walczył na tej samej gali z Chrisem Avilą i ten pojedynek przegrał i to jest w ogóle niesamowite, no bo przecież Chris Avila nigdy nie był jakimś elitarnym zawodnikiem M M A, już na pewno nie, nie takiej rangi jak Anthony Pettis. Zarabiał, miał zarobić dużo, dużo mniej, dużo więcej niż Jorge Masvidal, więc Jorge Masvidal tylko przy trzystu tysiącach dolarów za sam purse, a o ile dobrze pamiętam, Anthony Pettis trzysta dwadzieścia pięć tysięcy. No ale wiadomo, że to się nie składa tylko Na te kwoty to są oczywiście jeszcze też prywatne i oddzielne kontrakty reklamowe, czy kontrakty związane z tą walką, więc tutaj na pewno Jorge Masvidal zrobił trochę więcej. Na pewno zarobił dużo więcej Conor McGregor, który postawił na Nate'a Diaza, postawił na niego pięćset tysięcy dolarów, wygrywając przez to dzięki temu zawodnikiem, który kiedyś go pokonał tak naprawdę, półtora miliona dolarów, a tak naprawdę dokładnie jeden milion sześćset tysięcy dolarów, więc no, Conor głowę do interesów ma, no i tutaj stawiając na Nate'a Diaza wygrywa naprawdę, naprawdę e, duże pieniądze. Co ciekawe w takich refleksjach w ogóle o tym pojedynku, no po pierwsze faktycznie promocja taka sobie, kilka dokumentów mediowych na YouTubie dotyczących walki Jorge Masvidala z Nate'em Diazem, zadyma na konferencjach, incydenty związane z Nate'em Diazem na konferencjach prowadzących do tego pojedynku i tak naprawdę no nic ciekawego, a tutaj pojedynek dowozi. To dowozi jeszcze w weekendzie, w którym nie mieliśmy w ogóle żadnej gali U F C, właściwie wydarzały się tylko Mistrzostwa Europy i, i Wimbledon, który jak wiemy no nie sprzedaje się pewnie aż tak dobrze w samych Stanach Zjednoczonych jak właśnie sporty walki. Więc naprawdę ciekawe, jak udało się przebić troszeczkę tej walce, głównie z tego powodu, że no i Nate Diaz i Jorge Masvidal w ringu pojawili się dlatego, żeby walczyć i jednak dali z siebie wszystko w tym, w tym pojedynku i nie byli tam tylko po to, zresztą jak powiedział Jorge Masvidal w wywiadzie, żeby się gdzieś tam przepychać, żeby tylko zrobić sobie zdjęcie na Instagram i no nie dowieść tego skilla i nie dowieść też tej renomy, z której są znani gangsterzy sportu walki Nate Diaz i Jorge Masvidal, tylko faktycznie byli tam po to, żeby ten pojedynek bokserski odbyć. No i faktycznie, oglądając go, można spokojnie powiedzieć, że z tych takich crossoverów dziwnych różnych sportowców do e, boksu był to najciekawszy pojedynek. I, i faktycznie, jeżeli teraz Mike Perry pokonałby Jake'a Paula dwudziestego lipca, przypominam, że już na kanale możecie dołączyć do transmisji na żywo, bo będę komentował ten pojedynek na żywo w nocy na, na tym kanale, no to to on może będzie tym top dogiem. To właśnie Mike Perry, pokonując Jake'a Paula, będzie tym gościem, który będzie wydawał rozkazy w tym świecie takiego nietypowego boksu, poza tym boksem, który odbywa się w Rijadzie, no bo faktycznie zamieszanie wokół takich nazwisk jak Nate Diaz, Jorge Masvidal w boksie i Jake Paul jest najciekawsze obok tych właśnie walk w wadze ciężkiej, które odbywają się właśnie w Rijadzie. Moją zapowiedź walki Anthony'ego Joshua i Daniela Dubois możecie znaleźć na tym, na tym kanale. No i to jest właśnie też jeden z najciekawszych e, pojedynków. No ale mówimy tutaj o bokserach, którzy powinni e, te walki najciekawsze dawać, a przecież Nate Diaz i Jorge Masvidal to nie są zawodnicy ani wagi ciężkiej, a tym bardziej e, bokserzy. Z takich ciekawych rzeczy, które wydarzyły się jeszcze w weekend w związku z boksem, no to Darrentill walczył na zupełnie innej gali. A, Anthony Pettis na tej karcie przegrał z Chrisem Avilą, co jest naprawdę, naprawdę dziwne. Ale Darrentill walczył też w Arabii Saudyjskiej, o ile dobrze pamiętam, na zupełnie innej gali bokserskiej. No i po przegranej jego przeciwnik rzucił się na niego, kiedy ten już nie miał rękawic i doszło do grubej zadymy w ringu. Darrentill tam utrzymał wszystko na wodzy, zachował zimną krew i nie dał się tam, nie wdał się w bójkę tak naprawdę z całą załogą swojego przeciwnika. Jego załoga też trochę dała ciała, no bo oczywiście wdała się w wymianę pięściarską i nie tylko w ringu. Ale Darrentill miał być też, też postacią, która pojawi się na karcie bokserskiej Netflixowej właśnie w, razem z Mike'em Tysonem i z Jake'em Paulem. Nie wiem, czy to dalej jest utrzymywane, no bo przecież w tym pojedynku bardzo dużo się zmienia, zmieniła się cała data. Nie wiadomo tak naprawdę, ja twierdzę, że Mike Tyson w ogóle na tej walce się nie pojawi. Nie wiadomo, czy w ogóle do niej dojdzie tak naprawdę. Ale nie pojawi on się na pewno na tej lipcowej walce Jake'a Paula z Mike'em Perrym, bo tam w karcie wpisany już Uriah Hall, który oczywiście też jest zawodnikiem byłym U F C, ale nie ma już na niej Darrena Tilla. Dawajcie znać, co myślicie o tym, co właśnie powiedziałem. Czy widzieliście w ogóle pojedynek Nate'a Diaza z Jorge Masvidalem? Co myślicie w ogóle też o tych dwóch zawodnikach, którzy mają jeszcze coś do zrobienia? A, w ogóle na wywiadzie Jorge Masvidala z M M A Junkie okazało się, że on ma jeszcze pojedynki zakontraktowane i to aż cztery z U F C, a tylko dwa bokserskie, więc jestem ciekaw, co jeszcze Jorge Masvidal ma dla nas w zanadrzu, jeżeli chodzi o jego biznesy i rozwój, można powiedzieć, no, emerytalnej kariery. Więc komentujcie oczywiście, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Możecie również wspierać ten kanał, a jutro zapraszam Was na kolejny materiał o teorii, którą mam na temat tego, jak Ilia Topuria unika Hollowaya albo go właśnie nie unika, żeby pojawić się na U F C Noche. Miłego tygodnia, wieczoru, niedzieli i do następnego.